Okej. Sam jestem ciekaw, czy to ruszy. Zaraz sobie tutaj podejrzę co nieco. Czy coś z tego wyniknie. Nie mam pojęcia, czy w ogóle audio słychać. To jest taki spontan trochę. Widzę, że coś tutaj jest. Okej, jest audio. Ja sobie je wyciszę. Dobra, ja sobie dźwięk wyłączyłem. To jest totalna improwizacja, z tego względu, że obraz teraz jest nadawany z iPhone'a, a ja tutaj odwalam nie wiadomo co. Więc widzicie mnie w całej okazałości, jak sobie tutaj pohasam w innym miejscu zupełnie niż do tej pory. To jest jedyne miejsce, w którym mogłem rozpakować takie kartony. A przy okazji możecie zobaczyć, co tutaj będzie w przyszłym live'ie. Znaczy tak, mam nadzieję, że w przyszłym live'ie, ale się okaże jeszcze kiedy. RTG. Pytaliście o dziwne rzeczy, to będą dziwne rzeczy. RTG dla zwierząt. To na razie sobie odstawię. Poza kadrem schowam ten sprzęt. Jestem ciekaw, jak to będzie tak naprawdę. No właśnie widzę, że mi głowę ucięło. Więc to, co tutaj idzie, to jest taki mocny test. Na spontanie wymyśliłem to 10 minut temu dosłownie. Jest mikrofon bezprzewodowy wpięty do iPhone'a. Jest Streamlabs odpalony. I tak sobie to działa. Nie wiem, o co biega tutaj u góry, widzę jakieś donacje. Nie wiem, skąd on sobie to wziął, ale jest. Więc jest śmiesznie. O, jeszcze się pojawiły powiadomki z czatu. To coś musiałem w Streamlabsie odpalić. Nie ogarniam tego do końca. Mam na monitorze podgląd tego, co sam tutaj oglądam, w sensie nadaję, ale to wszystko tak naprawdę. Więc nic. Miało być Morele, będzie Morele i zobaczymy, co z tego wyniknie. Paczka przyszła. W sumie dwie paczki, bo jeszcze jest taka duża paka. Ale to potem. Mówiłem, że mózg mi odjęło, żeby kupić jeszcze raz w Morele, ale stwierdziłem, że będzie śmiesznie. To jest nasza paczka, która dzisiaj będzie rozpakowana. Przyszła kurierem Gaze w takiej formie, no teoretycznie nieuszkodzona. Ona nie jest zbyt ciężka. Zobaczymy, jak tym razem będzie wyglądało pakowanie paczki. Ja sobie tutaj śmigam w klapkach, bo jest wygodnie. O!
<laughs> Ciekawe, co to za misia. No, jest dużo. Tym razem jest dużo. Jest strasznie dużo wypełnienia, więc naprawdę póki co nie ma się do czego przyczepić. <laughs> Morele się postarało tym razem. No proszę. Dysk twardy. Tak mi się wydaje, że to dysk twardy, bo jeden dysk mechaniczny miał być zamówiony. I tym razem pakowanie wydaje się być naprawdę mega solidne, bo te opakowania są naprawdę mocne. Jest dużo bąbelków oprócz tego, takich powiedzmy tradycyjnych. I tak, to jest dysk twardy. Seagate Barracuda 2 tera. Gdzieś to sobie odłożę, żeby nie przeszkadzało, więc to jest rzecz, która najbardziej mnie martwiła w tej całej przesyłce, ale jest ok. Dysk NVMe 512 GB od Adaty. To trudno, żeby uszkodzić. Chyba jakieś ramy będą. Ja tutaj za chwilę sobie podejdę i poczytam komentarze. Widzę, że mi łeb ucięło niestety. Z kadrem trochę nie ogarnąłem. Ale widzę też, że jest ogólnie kupa, bo obraz klatkuje. To nie będzie dobre rozwiązanie. Odpaliłem to też po to, żeby zobaczyć jakiś taki mobilny zestaw, czy dam radę ogarnąć mobilny zestaw, bo mi jakby chodzą pewne rzeczy w terenie, żeby z kimś pogadać na pewne rzeczy. Byłem ciekawy, czy telefon to uciągnie, ale widzę, że tak sobie. Pamięci RAM 16 giga, 2 razy 8. O, i to, co też mnie interesuje, bo to będzie wyznacznik tego, czy programator w sobotę dał radę z BIOSem. To powinien być procesor Ryzen 5 trzeciej generacji i płyta główna wymaga update'u BIOSu, żeby to ruszyło.
Procek jest. To jest wersja jaka? 3600 bodajże miała być. Już sam zapomniałem. Tak, 5, 3600, 6 korów, 12 threadsów, wątków. I co tu jeszcze jest? Zasilacz. No i to chyba było wszystko, co zamawiałem. Więc dobra, to jest ogarnięte. Spakowane jest dobrze. Sobie zrobię chwilę przerwy. Zobaczę, co piszecie, bo sam jestem ciekawy. Nie, to nie jest. <laughs> Tak, fryzura typowego nerda. Fryzjer mnie nie dopadł niestety. Widzę, że tutaj obraz no nie ma dobrego, powiedzmy, klatkażu. Poza tym nie wygląda tragicznie. <laughs> Ok, to jeszcze raz wszystkich witam. Sobie czytam komentarze. Jeżeli chodzi o dane osobowe, to konto jest na moją żonę <laughs> w Morele. To w ogóle dzika akcja. Ok. Co jeszcze zostało do odpakowania? Zasilacza nie będę otwierał, bo tutaj naprawdę trudno, żeby coś się zadziało. Ale jeszcze jest jedna, jakby jeszcze ktoś nie widział, nie przeczytał, aby czule przytulały zamówiony sprzęt i nie pozwoliły na żadne uszkodzenia w czasie transportu. Tym razem zespół dał radę. I jeszcze jest jedna paka. Tutaj widziałem, że gdzieś dostało to w transporcie, ale jeden brok też jest obity, ale tu jest dużo styropianu z tego, co widziałem. I nie powinno być żadnego problemu. W sensie to już tam wstępnie rzuciłem okiem przy kurierze, czy coś będzie nie halo. Ale właśnie przez ilość styropianu, która tutaj jest, nie powinno być żadnego problemu. Dwie wersje kabli, angielska i europejska, kabel DisplayPort. Teraz się zastanawiam, jak ja to mam wyciągnąć z tego pudła. To powiem szczerze, będzie dla mnie nie lada wyzwanie. Zrobię to chyba na cwaniaka, aby się nic nie wypieprzyło, bo będzie fail na live'ie.
Dobra, już jakiś fail jest. <laughs> Noga. Część nogi odpadła. Coś jeszcze odpadło? Druga część nogi. Boże. Muszę się następnym razem do tego lepiej przygotować. O Jezu, to jeszcze jest zagięte. Ej, ale fajny motyw, jeżeli chodzi o styropian. Widzicie? To jest zagięte. Złamał się w transporcie. Za hałasy. Jak to teraz złożyć? Kartony mnie atakują. No tutaj widzę, że to pomieszczenie, mimo że trochę puste, to nie jest najlepsze, najbardziej ustawne. Ale za 5 dwunasta to trudno coś wymyślić. Ciekawe, jak to dalej poskładać. Pierwszy raz mam okazję składać monitor na żywo. Nie mam tutaj śrubokręta pod ręką. Tu jest taka śruba do wkręcenia. To się składa z takich dwóch części. Używam szpilki zamiast szpilki w sumie od tacki SIM do iPhone'a. Chociaż nie tylko, ogólnie do telefonu. Jako podręcznego śrubokręta. I tak jutro to pewnie będę rozbierał z powrotem, bo trzeba to będzie przewieźć gdzieś. Tak, a propos, ten komputer nie jest dla mnie, tylko dla mojego kuzyna. On mnie tak naprawdę w dużej mierze namówił do tego, żeby odpalić cokolwiek z YouTube'em. I mi to wyszło trochę, powiedzmy, szybciej niż jemu. Teraz on postanowił nadrobić zaległości. No powiem, że ze stabilnością tego bez ekranu to jest tak sobie. Jakieś takie to niepewne. Jedyne takie słowo mi się pojawia. Niepewność. To już chyba powinno być Ok, w miarę spoko. Mam mocowanie na VESA. Teoretycznie na VESA. To można chyba odpiąć i będzie VESA. To nie wiem, co to jest. Ha, joystick. Nieźle. A to monitor się wydaje cały, ale żeby nie było, to warto byłoby go uruchomić i zobaczyć, czy świeci. Tylko zaraz zobaczę, czy mi kabli starczy do tego. A w ogóle z audio jest ok. W sensie, bo ja tu podłączyłem sobie mikroporty, których używam normalnie do live'ów, do iPhone'a. Zrobiłem sobie przejściówkę i sygnał, który idzie z mikroportu, jest transmitowany właśnie do iPhone'a. Widzę, że tu mam za krótkie przewody. Może coś uda mi się odłączyć, bo tu mam listwę zasilającą. Tylko muszę uważać, co odłączę, bo jak odłączę za dużo, to będzie niefajnie. Zobaczymy, tu się schowałem trochę. Pod biurko to może nie, ale gdzie tu się podłącza prąd? Jeszcze trochę. I co? Jak to odpalić? O, działa. Nic nie ucierpiało, przynajmniej wszystko się wydaje ok. Monitor też jest ok. No właśnie, widzę, że tam się schowałem. Live się zaciął. Teraz pytanie, dlaczego się zaciął? Czy to jest tylko mój podgląd na tym komputerze? Bo ten komputer tutaj... Nie no, działa. Coś sobie zbuforował i jest ok. Dobra, sobie to odłożę póki co na podłogę. I jeszcze jedną rzecz zrobię. O, tu widzę też sporo, sporo rzeczy. Co tu jeszcze takiego ciekawego jest? No właśnie widzę, że cały czas tnie. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja jestem teraz za tym wszystkim. Ta aplikacja tutaj faktycznie rwie cały czas. No więc to będzie raczej trzeba niejako zakończyć, bo to nie ma sensu. Jednak ten sposób z nadawaniem przez iPhone'a no, nie jest do końca dobry. Nad tym będzie trzeba popracować. Ja będę musiał sobie ogarnąć pewnie jeszcze jakiegoś laptopa, bo z komputerem stacjonarnym to nie ma sensu, żeby tak latać w jakieś inne miejsca. I to mnie najbardziej ciekawiło właśnie, bo chcę nadawać w formule live z innych miejsc niż serwis, ale w tematach związanych poniekąd z serwisem, ale od drugiej strony, od strony klienta, który przychodzi do serwisu i ma problem. No i właśnie tu się zrodził taki koncept i trzeba było wytestować kilka rzeczy, między innymi mobilność. No i to jest takie właśnie taki wstęp do tego, żeby zobaczyć, co będzie. Więc dobrze, że audio słychać, no niestety zresztą jest kiepsko. Postaram się jeszcze coś w tym temacie podziałać, żeby było lepiej, bo nie wiem, czemu tak się dzieje. Niby do routera iPhone ma tutaj w linii prostej metr, jest to spięte na 5 GHz, więc wydawało mi się, że to będzie optymalne, a nie jest. Coś jednak tutaj się wykrzacza, więc to sobie jeszcze potestuję. Przy okazji sobie rozpakowałem kompa, zamówienie z Morele, tym razem się bardziej postarali, więc jest spoko. Odzyskali moje zaufanie. Stestowałem sobie właśnie ten setup mobilny, jest to do dopracowania. Myślę właśnie, co z tym zrobić. Nic, dzisiaj raczej już nic nie będzie, bowiem no, trzeba wrócić, jeszcze coś porobić, poskładać, to bo tu się bajzel zrobił taki, że masakra. Nie widzicie tego dookoła, ale wszędzie jest to wszystko porozrzucane. Trzeba część tych rzeczy z powrotem spakować i jeszcze ogarnąć kilka rzeczy. Więc nic, dzięki za tego krótkiego live'a, który wyszedł na mega spontanie. No szkoda, że niestety się to tnie. O, ktoś mi jeszcze coś poradził, żeby z bitrate'em zrobić coś, może faktycznie, ale ja nie wiem, co mogę teraz tutaj zrobić. Zaraz zobaczę, czy coś mogę zrobić. Coś mogę zrobić. Ok, zmniejszyłem trochę bitrate. Może faktycznie to robi jakiś kłopot. Zaraz zobaczę, czy coś się odświeży. Odpalę sobie statsy dla nerdów. Chociaż ciekawe, bo niby właśnie w 720p wszystko idzie. O, czyżby... Nie, znowu tnie jednak. To chyba nic się nie zmieniło. Coś jednak z Wi-Fi-kiem tutaj jest nie halo. Jest kupa jednym słowem. Dobra, to sobie jeszcze coś zmienię. Może faktycznie się, chociaż teoretycznie to powinno dawać radę, ale tutaj z FPS-ami Streamlabs jakieś głupoty totalne pokazuje. Jeszcze zrobię tak.
Ciekawe, co teraz. Nie no, to chyba jest wina Streamlabsa, tej aplikacji. Niestety. Dobra. Niejako pies to trącał. Nie będę was więcej męczył takimi tutaj moimi bzdurami. Sprawdziłem, że no nie jest do końca ok i będzie trzeba jeszcze pokombinować, co tutaj ogarnąć w tym zakresie. Nie może, a sama aplikacja Streamlabs tutaj jest jakby kłopotem. Trudno mi powiedzieć, co do końca się tutaj stało. Okej, kończę tą zabawę. Dzięki. Do usłyszenia.